Hejka, w dzisiejszym odcinku mam Wam zamiar powiedzieć to, że jeśli którykolwiek z moich przyjaciół wejdzie na świat z bok, wiecie, o jakie mi chodzi, to wywalam i już nigdy nie dodaję. Taka moja koleżanka, Wyspa Kula, ehem, ona wie, o co chodzi, weszła dziś na ten świat i ja ją z przyjaciół wywaliłam, cały czas zapraszała mnie do przyjaciół ponownie, odmawiałam, no i miałam dość, bardzo się na nią wkurzyłam i poprosiłam, żeby więcej mnie nie dodawała, ale i tak swoje robiła. No to ona powiedziała, że zabierze suba, bo ja wywaliłam z przyjaciół. Wyspa Kula, to se zabier suba. Ja nie zmuszam do subskrypcji i tak dalej. Ale ja wywaliłam cię z przyjaciół z konkretnego powodu, bo zwiedzasz zakazane światy. Jeśli chodzi o te światy z bok, tam w ogóle nie powinno się wchodzić, nie powinny na Blockstar Planet takie światy istnieć i w ogóle nie powinniście czegoś takiego znać, ludzie. Może i jestem za poważna i rozumiem, że chodzicie tam na przykład dla beki, ale wedle mnie to wcale nie jest takie śmieszne, bo przecież w Blockstar Planet grają małe dzieci i one mogą widzieć, jak chodzicie na te światy. I co, nadal uważacie to za zabawne? Dla mnie najgorszy był właśnie niebieski klucz, takie skakanie po ognikach i prosto pod wiatrak. Matko, no nie zawsze udawało mi się za pierwszym razem tak wskoczyć po klucz. Musiałam chyba trzykrotnie ćwiczyć ten skok, zanim mi się udało. No i tak to ja już przeszłam ten świat VIP, przeszłam też ten podwodny, co był. Dla mnie koniec męki, ale idę ten świat VIP, bo się stęskniłam za wnerwianiem na lawę i tak dalej. Po prostu idę ten świat z tęsknoty i widzę, że ten 0x0 na kogoś czeka. To se czekaj, spoko, a ja będę szła dalej. Gorszym stopniem od niebieskiego klucza jest właśnie ten labirynt z taśmociągami, który prowadzi do pieca i do labiryntu, także no widzicie, najgorszy chyba był ten piecyk z ognikami, bo trzeba było jak najmniej HP stracić, a jeszcze gorsze jest to 200 IQ, czyli garnek fasoli i potka pomniejszenia, żeby tu wskoczyć, także no widzicie, że to nie jest wcale takie łatwe. To wydaje się łatwe, ale wcale nie jest. Boże, pamiętam, jak ja się tu wnerwiałam. Ja się już przyzwyczaiłam do tego wskakiwania, dlatego nieraz udaje mi się tu wskoczyć za pierwszym razem. I to jest właśnie dla mnie fajne, za pierwszym razem wskakiwanie.
Bez sensu. Żółty klucz położyli, jak się wraca stąd do lawy się kuje. Po co oni tak zrobili? Trochę bez sensu dali żółty klucz, bo trzeba dednąć, żeby go zebrać i znowu 200 IQ wykonać. No bez sensu to zrobili. Za żółtą bramą byłam i tam nic nie ma poza kilkoma zamurowanymi drzwiami w restauracji. Także nie mam pojęcia, co jest za tymi wszystkimi drzwiami, ale się tam nie wejdzie, bo są klockami zamurowane. Widzicie, że są czerwone drzwi ze znakiem stop, tam nie ma wejścia. Zastanawiam się, co jest za tymi wszystkimi zamurowanymi drzwiami. Te drzwi koło mnie to chyba było wejście do początka świata VIP, dlatego zostało zamurowane. Nigdy nic nie wiadomo i raczej już tych drzwi nie otworzą, bo zostały tylko 3 dni do końca tego sezonu. Także no, te drzwi już chyba tak niestety zostaną. Ja wychodzę z tego świata VIP, bo widzicie, zaś go przeszłam, wspomnienie. Idę tylko zedytować kaczmarkę, może wezmę mamuta, nie wiem. Ale serio mam sporo tych rzeczy tu, o masakra, nie wiem co wybrać, Boże, gdzie był ten strój kaczmarki, ta spódnica? O jest, to miała kaczmarka, tylko kolor zmienię i gotowe. Także mogę już wracać. I jeszcze jedno, ja nie mogę, uwzięli się na mnie, bo uzbierałam 127 chyba małży albo 126. Kamlox ma oddane tylko 10, Mikalo oddał tylko jedną i tak dalej. Marabob oddał tylko 88. Ja mam 126 chyba lub 7. Ale możecie sprawdzić cenę na mojej ścianie z oddanymi kryształami. O, małża! Znowu! Nie no, ja mam farta do małży. Posłuchajcie, wszyscy się na mnie uwzięli, bo mówią, że im zabieram małże. Ludzie, nikt wam nie zabroni po wodzie zbierać małży. Ocean jest publiczny, a to znaczy, że każdy ma prawo zbierać tyle małży, ile chce. I nie ma tak. Jak widzę małżę i nikt po nią nie płynie, no to idę i se ją biorę. A jak już ja wezmę tą małżę, to się na mnie uwzięli, że im zabrałam małżę. Nie, po prostu to jest jakiś cringe. Cześć Wiki, pozdro mordka, dzięki, że dodałaś na kopanie. To, że się na mnie tak uwzięli, bo uzbierałam najwięcej małży niż inni, to jest po prostu żenada.pl albo inaczej beka.pl. Tak się na mnie uwzięli. Tylko przez to, że mam chyba 126 lub 7 małży. Ludzie, przecież to jest jakaś komedia, tak się na kogoś uwziąć tylko z powodu, że ma się więcej małży niż inni. Naprawdę, to jak się na mnie uwzięli, to po prostu jakaś komedia i ja mam z tego niezłą bekę. I dzięki za kopanie. Jak coś, to oni nie mają nic do mnie, że bierę z bomb, bo im zależy na piekle, to chce się, no wiecie, użyć bomb, wykorzystać je, by zdążyli dojść do piekła. Jak coś, to w normalnym trybie kopania, jak kopiemy co 5, to ja oddaję bomby, gdy komuś wezmę. Ale jeśli moi przyjaciele chcą piekło, a nie bomby, no to oni nic nie mają do mnie. Gdyby chcieli, żebym im oddała, to by mi napisali.
Jeszcze tylko lega i musimy wrócić się wyżej po Epika, bo tam jest. Także no, miło przynajmniej, że lega jest na widoku i Epik, bo te dwa wyżej będziemy musieli szukać bagiem drabiny, co oznacza nie kopać, dać na mnie drabinę. Ja po prostu uwielbiam. No nie, dobra, nie znoszę tej jaskini, bo się tukuje, ale przynajmniej Epik nie jest ukryty. Dla nas to lepiej, bo nie musimy marnować 30 monet, by znaleźć ten skarb z dołu, bo jest na widoku. Jest na 3, więc musimy czekać, aż koleżanka tu zejdzie, bo gdyby był na 2, to by ona tu nie przyszła, no bo wiecie, jej to nie przeszkadza, że ktoś bez niej kopie skarb, ale ja mam obyczaj czekać na wszystkich. Chyba że dana osoba nie chce, to wtedy otwieramy skarb na 2, no i ja i Wiki będziemy szukać tymi bagami tego skarbu. Makabra, ile jaskiń. O, skarb! Już wiemy gdzie, to kopiemy i zaraz dojdziemy do niego. Dlatego tak uwielbiam baga drabiną, bo on pozwala zobaczyć wszystkie ukryte jaskinie. No i proszę, skarb na 2. No i o, Pastel Gear. Siema, pozdrawiam. Ja teraz czekam na wszystkich, aż tu dojdą. Posłuchajcie, trochę to jest nietypowe, bo patrzcie się, ten Pastel Girl jest nazwa jak u dziewczyny, a postać ma jak u chłopaka. To skąd ja mam wiedzieć, czy to jest on, czy ona? Ludzie, najlepiej noście skiny i nazwy. Jeśli jest nazwa na przykład Pastel Girl, to niech ta osoba nosi skin jakiś podobny do dziewczyny, bo tak to się mega gubię, kto i kim jest. O, jest ostatni skarb tutaj przy lodzie, więc no widzicie, jest ostatni na 2. My czekamy na ostatnią osóbkę, tylko nie wiem, czy przyjdzie. No bo wiecie, mam obyczaj czekać na całą ekipę ze skarbami. Chyba że ktoś nie chce. Okej, Karcia, skoro nie chcesz skarbu, to go otworzymy. Bo wiecie, że ja czekam na nią, tylko że ona nie chce, no to otworzymy bez niej. Teraz muszę dednąć i wyjdę stąd, ponieważ już zrobiłam to, co miałam zrobić, także ja idę sobie z tej gry. Także jak widzicie, za pierwszym razem przeszłam tą restaurację i podwodny świat i miałam z głowy denerwowanie się przez cały ten sezon. Ja po prostu lubię tak odpoczywać. Na pierwszy dzień muszę przejść świat VIP, a potem mam zero wnerwiania się. To samo zrobię z sezonem 16. Spróbuję w pierwszy dzień przejść świat VIP i będę miała to z głowy. I to naprawdę jest mega komedia. Wyżywają się na mnie tylko dlatego, że zdobyłam najwięcej małży w Nexusie. Nie, po prostu to jest komedia. Nie wiem, co im odbiło, ale ludzie, nie wolno się wyżywać na tych tylko dlatego, że ktoś zdobył więcej małży niż wy.
Bo jeśli zapomnieliście, to wam przypomnę. W Nexusie ocean jest otwarty dla wszystkich i każdy może brać małży kryształów ile chce. I to, że ja pierwsza zdobyłam małżę... Aha, ta osoba, która mnie zablokowała, co teraz widzieliście, uważajcie na nią. Ja nie dałam się nabrać na to, co mi proponowała i mnie po prostu zablokowała. Nie, tylko nie ten parkour, tylko nie ta lawa. Boże, jak ja tego nie lubię. O, siema Grim Akuna 11, pozdrawiam. Wracając do małży. To, że zbieram małże cały czas, nie znaczy, że wam podkradam. Każdy może brać ile chce tych małży i nieważne, że ona wisi w wodzie. Ważne jest, że kto pierwszy ją zdobędzie, ma farta. Bo wiecie, że małże są najrzadsze na Blockstar Planet. I dam wam świetny przykład. Gdyby ktoś stworzył konto pod nazwą Znajki to ja Kamila ukradła mi małże, no nie? To to konto byłoby bez sensu, ponieważ każdy ma prawo zbierać małże. Nawet jeśli poluje na tą samą małżę dwie osoby, to ja też miałam prawo zebrać tą małżę, więc ludzie, to, że wy mnie cringe'ujecie tylko przez to, że mam więcej od was małży, to tylko robicie z siebie pośmielisko i bekę, bo tak się nie robi i mi jest was żal. Naprawdę żal mi tych, którzy się na mnie znęcają tylko dlatego, że mam więcej małży od nich. To samo tyczy się multików na Movie Star Planet. Na przykład stworzyli takiego multika na mój temat Znajki to ja Kamila usuń się i Znajki to ja Kamila oszustka. Tworzą nieraz takie multiki, a ja przecież nie oszukuję wymianami i prezentami też nie oszukuję, bo jestem uczciwa. Moja koleżanka Srebrna Noc, która wymieniła się ze mną na prezenty, na unikaty, potwierdzi wam, że ja nie oszukuję na wymianę prezentami. Nawet mój kolega Adam 788 Adam to wam potwierdzi. I siema, pozdrawiam miły pies, fajnie cię widzieć w tym samym Nexusie. Naprawdę, ta Utiker i Black Cake, co wam kiedyś w odcinkach cały czas mówię, one właśnie tworzą multiki i z tych multików wysyłają wam groźną wiadomość. Cześć, albo dajesz unikat, noc za level, noc tygodnia Unii, noc z gazetki na konto małpa Q nutelka małpa Q, albo tworzę na twój temat multiki z dopisem oszustka, blokowanie nic ci nie da, photoshopping mam w małym paluszku, więc jesteś bezbronna itp. Jeśli mnie zablokujesz, to będzie jasny sygnał, by zacząć tworzyć multiki. Widzicie, o tych wiadomościach właśnie mówię. To jest naprawdę <laughs> komedia, cringe. I te dwa konta, Utikar i Black Cake, ma jedna i ta sama osoba. I ja się zastanawiam, Ile już zgłoszeń poszło na tą Uticar i Blackcakę za te wszystkie szantaże stylu multików, bo na Movie Star Planet wgrywają te zdjęcia tych groźnych wiadomości i tak dalej, także żal mi tych dwóch głównych kont, bo je ma ta sama jedna osoba i naprawdę zaczęła taki łańcuszek pogróżek przez wiadomości, że teraz wszystkie osoby, którym groziła, pewnie ją zgłaszają i oj, będzie się bała o swoje konta. Jestem tego pewna. Boże, ja tylko próbuję napisać level 102, 103, 104, 105, żeby było do 106. Pozdrawiam Pinkie Pie. Ona mi pisała, że przestała nagrywać, ponieważ nie ma programu dobrego do tego i mikrofon jej nie działa. Próbowała pobrać sobie aplikację na telefon, ale nie ma na tyle pamięci, ponieważ ma tyle aplikacji, których używa, że szkoda jej te apki odinstalować, dlatego już przestała nagrywać. Ale nadal gra w Blockstar Planet, pomimo że przerwała nagrywanie na YouTube. Ale dam wam jeszcze zdjęcie przez chwilę tej strasznej wiadomości od tych multików Uticar i Blackcake. Widzicie, to jest właśnie ta wiadomość. Zrobiłam ją taką bardziej przeźroczystą, bo nie chciałam, żeby mi ekran zasłaniało. Więc jeśli chcecie ją doczytać, to możecie zatrzymać sobie film w danym momencie, gdzie była ta wiadomość. Jeszcze dla przypomnienia dam wam naklejkę tych dwóch głównych kont tej jednej osoby, co wysyła wiadomości z multików. To są właśnie dwa te główne konta, Blackcake i Ukiter. Możecie ich blokować, żeby nie dostać od nich strasznych wiadomości. I trochę szkoda, że przez rodziców usunęli te zakazane animacje, no wiecie, wyrwane serce ludzkie na ręce, tasak w ręce, odznaka i pistolet policjantki, bo bardzo ta animka jest zarąbista. Nie wiem, czemu tak mam, ale jak gram na Movie Star Planet na telefonie, to odznaka plakietki VIP pokazuje mi się jako pistolet i odznaka policyjna. Ta animacja plakietki VIP mi się po prostu zbagowała, rozumiecie to? Kupując animację plakietki VIP, widziałam w sklepie ją jako odznakę i pistolet policyjny. To jest wręcz niemożliwe. Pokażę wam ten screen tego pistoleta. Widzicie? Nie mam pojęcia, jak to jest możliwe, ale zawsze jak gram na telefonie, plakietka VIP pokazuje mi się jako policyjna i na tym parku będę kończyć ten dzisiejszy odcinek. Co to? Zaś jakiś bug w lawie? Wolę tego nie sprawdzać, bo pewnie dednę. Ale na serio, to jest trochę dziwne, że plakietka VIP pokazuje mi się jako animacja policyjna. Przecież tą animację usunęli bardzo dawno temu.
Szkoda, bo na serio ta animacja policyjna byłaby niezła do kryminału na Blockstar Planet. No wiecie, taki film kryminalny, policja, bandyci i tak dalej. Ale niestety szkoda, bo przez rodziców usunęli, bo rodzice napisali do moderacji z prośbą o usuwanie nielegalnych animacji, na przykład to żywe serce z krwią, albo jak człowiek pęka i leje się z tego krew. To były idealne animacje do horrorów. Szkoda, że je usunęli, ale trudno się mówi. Trzymajcie się, powodzenia w 16. sezonie Średniowiecza. Do jutra!